W tym ostatnim tygodniu liturgii godzin Kościoła czytaliśmy słowa z listu świętego Piotra. Jezus Chrystus cierpiał za was i wzór wam zostawił, abyście szli Jego śladami. To wezwanie, bracia i siostry, usłyszeliśmy też dzisiaj przed tą Eucharystią, w czasie liturgii poświęcenia palm, abyśmy szli z palmami razem z Jezusem Chrystusem. Szli tą drogą, którą szedł On, z Góry Oliwnej do Jerozolimy, jadąc, jak słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, na osiołku. To bardzo ważny znak, dlatego że właśnie na osiołku wjeżdżali do Jerozolimy królowie Izraela. Jezus, wybierając właśnie tę drogę i to zwierzę, wybrał je jako znak, że wkracza do Jerozolimy jako król. Więcej, jako Syn Boży, co wyznał w tej czytanej dziś męce pańskiej. Tłumy witały go, śląc płaszcze, gałązki palmowe i oliwne przed nim. I Pan wzywa nas, abyśmy szli tą drogą za Nim. Co to dla nas oznacza? Oznacza to, że zawsze mamy być świadomi naszej niewyobrażalnej godności, którą otrzymaliśmy na Chrzcie Świętym. Pan Bóg na Chrzcie Świętym przyjął nas jako swoje dzieci. Jesteśmy synami i córkami Boga. Co więcej, otrzymaliśmy godność królewską, bo jesteśmy synami króla, prorocką i kapłańską. Ważne jest, abyśmy przypominali sobie to, nie zapominali o tym, co otrzymaliśmy w tym sakramencie wprowadzającym nas do Kościoła, czyli do ciała Chrystusowego, do oblubienicy Chrystusa. Jest to przede wszystkim dlatego ważne, że i na nas powoli, stopniowo przychodzą czasy, przez które przeszedł nasz Pan Jezus Chrystus. Bo owszem, wszedł do Jerozolimy witany po królewsku jako syn Dawida, ale potem został wydany.
Znieważony, jego ludzka godność została podeptana, znieważona, wyśmiana, aż po to, co najgorsze, co było nie tylko znakiem strasznego cierpienia. Wspomnijmy jednego z najwybitniejszych z Rzymian, Cycerona, który mawiał, że kiedy słyszy słowo crux, tak po łacinie nazywa się krzyż, czuje ból w nadgarstkach. Nie tylko to, nie tylko cierpienia, ale największego pohańbienia. I jest rzeczą niesłychanie ważną, bracia i siostry, abyśmy tę godność w sobie nosili, tę godność dziecka Bożego i o niej nie zapominali, bo to ona jest oparciem na te chwile, przez które i my będziemy przechodzić, idąc za Jezusem Chrystusem, który, by to jeszcze raz przypomnieć ze słów świętego Piotra Apostoła, wzór nam zostawił, abyśmy szli Jego śladami. Śladami Jego godności, Jego chwały, ale też i tego poniżenia, które zawsze spotyka tych, którzy naprawdę, rzeczywiście idą za Jezusem. Zresztą Pan Jezus wcześniej przestrzegał swoich uczniów: biada wam, jeśli ludzie chwalić was będą, bo tak czynili fałszywym prorokom. Dlatego błogosławieni jesteście, jeśli was prześladują dla imienia mego. Pan daje nam dziś to swoje słowo, daje nam siebie samego, aby nas umocnić, abyśmy się nie bali być Jego uczniami w tym naszym świecie, coraz bardziej poganiejącym, abyśmy nie bali się tego okazywać. Prawda bowiem jest taka, że jeśli ludzie nie widzą, że jesteśmy uczniami Chrystusa, to nimi nie jesteśmy, bo to oznacza, że ogarnia nas to, co ogarnęło uczniów Jezusa, kiedy przyszła chwila wyznania, świadectwa. Święty Piotr deklarował, że za Jezusem Chrystusem pójdzie i do więzienia, i na śmierć. Jak słyszeliśmy, inni to samo mówili. Zapewne i nasze usta, może nie tyle usta, co serca, są dziś też pełne pięknych deklaracji. Bo przecież zarówno święty Piotr, jak i reszta uczniów mówiła to szczerze.
ale nie mówili prawdy. Szczerość i prawda to dwie różne rzeczy. Człowiek może mówić rzeczy szczerze, ale nie znając prawdy o sobie, nie będzie mówił prawdy. Tak, tak było i z nimi. Musieli doświadczyć bardzo boleśnie tej prawdy, że choć chodzili z Jezusem, choć byli blisko Niego, tak naprawdę nie należeli do Niego. Stali się prawdziwymi Jego uczniami dopiero wtedy, kiedy przyjęli Jego Ducha, kiedy Duch Święty ich przemienił. My wszyscy, przyjmując chrzest, i pewnie wszyscy też poza tymi najmłodszymi przyjęliśmy bierzmowanie, otrzymaliśmy te dary, ale możemy z nich nie korzystać. Możemy być jak ci żebracy z bajek, którzy w istocie są synami króla czy córkami króla, ale o tym zapomnieli. Ta godność, tę godność owszem mają, ale nie tylko ukrytą, gdzieś zasypaną, przygniecioną różnego rodzaju problemami, trudnościami. Dlatego dziś jesteśmy w tę Niedzielę Palmową wezwani, aby ją wydobyć i aby nią żyć, aby prosić Pana codziennie też i o to, by o wielkich Jego dziełach w naszym życiu, o tych najważniejszych sakramentach, o chrzcie, o bierzmowaniu i o Eucharystii, w której Jezus Chrystus daje nam siebie samego, aby nas przemieniać, aby o tym nigdy nie zapominać, aby to nosić w sobie, w sobie jako moc. Tak zresztą, jak mówi to pierwsze czytanie, że owszem, przejdziemy, jak Jezus Chrystus przeszedł przez doświadczenie poniżenia, ale wcześniej mówi, Pan otworzył mi ucho, ja się nie oparłem i nie cofnąłem, napełniłem się Jego słowem, napełniłem się Jego miłością, bo to słowo jest Jego miłością. Dlatego poddałem grzbiet mój bijącym, policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. To jest ta moc Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, ale to jest też i ta nasza moc. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi, dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam, chociaż będę przechodził przez sytuacje najbardziej hańbiące, chociaż przejdę przez odrzucenie, przez poniżenie i być może także Przez śmierć ze względu na Jezusa Chrystusa. Tak jak tylu męczenników przez nią przeszło w starożytności i ciągle przechodzi także w naszych czasach, także w tym dniu dzisiejszym. Nie zapominajmy o tym, że chrześcijaństwo jest religią cały czas, przez wieki i tysiąclecia, najbardziej prześladowaną ze wszystkich. I to właśnie dlatego, że idziemy śladami Jezusa Chrystusa. Przychodzimy dziś do Pana, owszem, wpatrując się w Jego mękę, w to Jego odrzucenie, idąc Jego śladami, ale też przychodzimy dlatego, że On zmartwychwstał, bo też to wszystko, co świętowaliśmy, co obchodziliśmy przez te czterdzieści dni Wielkiego Postu i ten Wielki Tydzień, to wszystko ma ten jeden sens i to jedno uzasadnienie, że On śmierć zwyciężył, że On jest Panem nad wszystkimi sytuacjami mojego i Twojego życia, nad całym tym światem, że jest Królem, że na Jego imię zegnie się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych. I wcześniej czy później, najpóźniej na sądzie ostatecznym, wszelki język wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Amen.